W piętnastym wieku, gdy Polska wygrała z Krzyżakami bitwę pod Grunwaldem, pojawił się nowy wróg. Był to byk z Czarnolasu, który dzień w dzień ukradał jajka mieszkańcom różnych wiosek. Jednak znalazło się dwóch śmiałków, którzy odważyli się stawić mu czoło. Opowieści ze wsi, pogromcy byka.
Dobra, weź to już wyłącz. No, e, Zbyszek! O, Zbyszek!
O,
O, przytyło ci się trochę.
no trochę mięska się jadło.
O, myś mógł przynieść wywar z czerwonej kapusty razy dwa?
O, no.
Ale na zeszyt, Zbychu. Dobra? Bo kasy nie mamy.
Dobra, dobra.
Dzięki. O, dzięki, Zbychu. No i co, szukałeś tej pracy w internecie?
No szukałem, szukałem, ale zrozum, że nie ma nic dla ludzi z naszym wykształceniem.
To nic dziwnego. Wykształcenie prawie podstawowe. I ty chcesz mieć pracę.
O, cicho, cicho, wibruje, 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 wibruje.
Co ci tam wibruje, ty? Ja?
Telefon, telefon.
A, myślałem, że to coś innego.
Cicho, czekaj, bo, bo S M S przyszedł.
Mhm.
O. Ym, byk jest, byk jest w naszej wiosce.
Od kogo? Byk! Ktoś taki, jaki palan ci taki bzdur napisał.
No by, no król.
Król? O, fuck!
O. No, pisze, że jest byk w naszej wiosce.
Jaki byk? Nie znam żadnego byka.
Jaki byk?
No.
Nie znasz byka? Byk z Czarnolasu.
No jakiś czarnolasu.
No byk, który chodzi w wioskach i kradnie jajka, no.
Jajka?
U, oj, dobrze wiesz, że nie o takie jajka mi chodziło.
Jakie ci chodzi jajka?
Patrz, kury idą.
A. O, o takie jajka ci chodzi, już chciałem się zabezpieczać.
Nie, nie.
No.
Ty, pa, patrzysz.
Gdzie?
Patrz, jaka fura idzie, patrz, jaka fura idzie.
Gdzie? Gdzie?
Tam, tam.
Ale ty! Maluch! Maluchem to byki.
Takimi maluchami to byki jeżdżą.
Och, ciekawe co on chciał tutaj.
<laughs> Ale to było...
Patrz!
Patrz, idzie, idzie, to byku, to jest...
To byku?
Tak, to jest byku.
O!
E, masz luga? O! E, kelner!
Już idę. Co podać?
Który miesiąc?
E, ty, chłopak jestem. Nie widać? No. Dobra, co podać?
Wywar z czerwonej kapusty.
Z czerwonej kapusty?
Nie z białej.
Nie mamy z białej.
Z czerwonej dawaj.
Aj, ten czerwony wywar jest taki popularny.
E! A mój wywar gdzie? Wy! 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 Gdzie jest mój wywar?
No nie wiemy, no.
Zapytaj się Zbyszka, no.
Zbyszek, gdzie jesteś?
No,
Przecież nie masz zegarka.
no ta.
No. Zbyszek już...
Zbyszek już jest po pracy.
Jak to?
No.
No, no po prostu skończył pracę, panie byku.
Godziny tu są godziny.
No.
Rozumiem, że wy wiecie, kim ja jestem.
No, no w sumie, no w sumie, no to wiemy.
No. No, no wiem, wiemy, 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 kim, wiem kim.
Wiemy, wiemy, wiemy.
To oddajcie mi swoje wywary! No chyba nie!
No chyba nie.
Gdzie mój miecz? Chcesz walczyć? Walczyć? Nie! Nie w karczmie!
Czemu?
Bo policja jedzie! Na razie.
Gdzie on się podział?
Gdzie on jest?
Gdzie on się podział?
Jakiś mak czy co to jest?
To ta wioska?
Chyba tak, no.
A wy to po co?
My z poselstwem do króla.
No, my do króla, my do króla.
Pokażcie glejt.
Dostaliśmy wczoraj S M S-a od króla.
O.
Pokaż.
Dobrze, możecie przejść.
Ty, no a po co my idziemy do tego króla w ogóle?
E, no, przecież widzieliśmy byka, tak?
No ta, za, zapomniałem.
Musimy się poskarżyć.
No a, no, zapomniałem. Czy on tam przed chwilą stał?
Czego wy tutaj chcecie?
A my do króla.
Zobaczę, czy to prawda. Królu, jacyś wieśniacy do ciebie. Dobra, wpuść ich. Zobaczymy, co oni chcą. Dobrze, królu. Wchodźcie.
Dobra. Witamy, królu.
Wi witaj, królu, witaj.
Co was wprowadza w me skromne progi?
Królu, dostałem, dostałem twojego S M S-a.
Dostał, dostał.
Y, no i co więcej, ten byk, o którym wspomniałeś, nam groził.
Groził nam, ta.
W karczmie.
Co? Czemu go nie załatwiliście? Dałbym wam grubą kasę.
Kasa, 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 kasa. No wiesz, królu, jeżeli chcesz, możemy go jeszcze załatwić.
Za kasę.
Za kasę oczywiście.
Bo akurat potrzebujemy, także...
Przyda nam się bardzo.
Ale królu, no z racji tego, że zbliża się wieczór, gdzie moglibyśmy przynocować?
Bo już nam się nie chce do domu iść.
Popytajcie ludzi, na pewno ktoś was przyjmie.
Dobrze.
Dziękujemy, dziękujemy.
O, tu są jakieś drzwi.
Król mówił, król mówił, że ludzie tu są mili.
Zapukamy. Zobaczymy. No co jest?
Czego tu szukacie? Bo król powiedział, żebyśmy sobie tu poszukali noclegu.
Powiedział, że przenocuje nas ktoś. Czy możemy przenocować pana?
Was?
To...
Takich wieśniaków? Spadajcie! Co jest? No dobra, jakiś frajer.
Chodź dalej, no.
O, tutaj są jakieś drzwi. Może sąsiedzi będzie, będą bardziej mili.
Mam taką nadzieję.
O, nikt nie otwiera.
Co, co, co wy tutaj chcieliście? Bo chodzi o to, czy nie mógłby pan nas przenocować? Po prostu nie mamy gdzie spać. Król powiedział, król powiedział, że ktoś z tutaj z was, przy nas, przy, nas, nas przenocuje.
Nie mamy, nie mamy.
Czy, czy możemy u pana?
No właśnie. Żebyśmy czasem nie spali na dworze.
Czy możemy u pana? Ty! Byku, co on tam, co on tam robi?
Gdzie?
No nie, to cię szlak!
Jeszcze cię dopadnę! O, tam są ostatnie drzwi.
Ostatnia szansa.
Tej wiosce. Miecze schowamy, żeby nie było przypału. To jest. Znowu.
Ty.
Kłódka, nikogo nie ma w domu.
Nie to no, kurczę.
To już były os ostatnie drzwi w tej wiosce.
To. Wichrem trzaśnie. Czyli co?
No, pozostaje nam tylko na dworze spać.
Nie pozostaje.
O, tam jest jakieś fajne miejsce.
O. No, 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 dobranoc, dobranoc.
No dobra, no dobra.